O, G S X.
To nie wali.
Nie, G S R.
Kurwa, to on tak hamuje jak idiota.
X pięć M, kurwa, pięćset.
Ale fajne ma opony z tyłu. <laughs>
No, trzysta albo trzysta dziesięć.
Ja pierdolę.
A. No i słuchaj, swoje jakieś, ja wiem, ile on ma z osiemset newta musi przenieść, nie?
O kurwa.
No, no M K w końcu.
A nie, diesel to musi kopcić.
Da.
Ja, one jeżdżą. Warioty. Czysta wódka, czysta wódka.
La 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 la.
Trzeba ją ubrudzić.
Świr, kurwa, do potęgi, entej.
A tam jest zakręty, nie? I kawałek prostej, także wiesz.
O.
Kurwa. <laughs>
Ciekawe, kiedy tam policja się zjawi. <laughs>
E, byłem tam ostatnio, jeździłem, kurwa, ponad godzinę, jak nie więcej.
No.
To wszystko naraz? To kurwa, nic, tam jest chillerka, tylko czasami tiry jeżdżę, ale dzisiaj niedziela, to może nie będę jeździć. Raz jak to, kurwa, zakręt dziewięć dych, nie, ten taki szybszy wziąłem.
O. No.
Kurwa, <laughs> ja już kończę, a tu kurwa tir jedzie, nie? Po heblach wy, wyprostowało, to ja pierdolę, niepotrzebnie.
Ja to ten... Yy, nie poschodzę, kurwa, bo ja na tych oponach się boję, jak skurwysyn. Nie trzymają w ogóle.
Zrobiłem przekładkę z Hondy do... <laughs>
<laughs>
Mierzyłem, kurwa, dzisiaj, to z sześciu się zrobiło pięć czterdzieści, chuja, pięć trzydzieści mniej więcej.
O kurde, już?
No, zrobiłem z półtora klocka.
E, ty i tak żeś dużo już zrobił.
To nie wiem kiedy nawet tak jeżdżę.
No nie?
Ja to już tak nie gazuję, paliwo trochę. <laughs>
Eee. Coś ty mnie... A, to dlatego cię nie było słychać, kurwa, że jedziesz. Cichutko, czterdzieści na piąteczce. <laughs> Economic Drive.
Widziałeś? Co paliwo robi z ludźmi?
Pali paliwo jak paliwo, to cena paliwa robi z ludźmi.
No.
Po ile tankowałeś?
osiem czternaście.
O kurwa.
Ale tu jest drogo, tu jest, no właśnie, tu jest osiemdziesiąt siedem.
Tu jest taniej.
Tu jest zawsze, kurwa, tam u mnie jest drogo.
O, siedem osiemdziesiąt pięć, siedem.
U mnie zawsze jest, kurwa, drogo, bo ja tak się zaczęło to.
Bo jest mało stacji, jedna stacja, nie?
No, ostatnio tam było zawsze, kurwa, taniej, nie, niż wszędzie.
No.
A teraz się kurwy zmieniły jebane.
Nie ma konkurencji, to sobie mogą narzucać, nie?
No. Najbliższa stacja jest tu, tutaj w Sandomierzu, nie?
A gdzie tam moja jest ten?
Na końcu Tarnobrzega, znaczy no wiesz, główną drogą na końcu po lewej.
A, przy tym tym, obwodnicą przyjedzie.
No. Nawet jeszcze wcześniej, bo tam jest y, jeszcze ten Eurobenz i Orlen chyba, nie? A to jest wcześniej.
A, w ten sposób.
No. Zajedziemy jeszcze do Darii. Mówiła, żeby zajechać, jak będziemy.
Na drinka? <laughs>
Możemy pierdzielnąć mojito bezalkoholowe.
Panie, ja tam tu bym zalał mojito.
<laughs>
Jak jedzie.
A je, jest chyba głośniejsza trochę ta kawka teraz.
A nie wiem, ja nie odczuwam różnicy.
Ja odczuję, jak siedzę, to czuję, że tak bardziej basowiej chodzi. A widziałeś, jak pomalowałem na czarno, kurwa?
No.
Teraz to kurwa ta, teraz to ta.
Teraz to, teraz to widać.
A nie kurwa jakieś srebrne ruki dwie.
A będę i redukcja. Ej, no słychać.
Czasami... Czasami ten... Strzeli.
Jest głośniejsza, jest.
Tak słyszę, tak brr, brr, bu, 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 bu. Jakby się woda kurwa gotowała, teraz tak robi.
<laughs> Co i kurwa. <laughs>
<laughs> Bu, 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 bu. A czasem jest takie puch, takie wiesz, głuche, bo tam jeszcze jest w środku ten kurwa. Nie dość, że katalizator, to jeszcze taka, no, zaślepka w tłumniku w środku.
O panie.
Ale chyba wleci dekat, kurde i
Panie, trzeba zrobić japońską firmę, Katanima.
Katanima, no. Jedź, panie, jedź.
Chuj z tym, że nie dojechał do skrętu. Skręca już, kurwa.
<laughs> Dej mu na zimnym. A tu mogło stać. <laughs>
No.
W tamtym miesiącu już zapłaciłem mandat. Nie chcę drugiego. Nie, nie mam pieniędzy na mandaty.
<laughs> Panie, paliwo droższe. <laughs>
Daj spokój. To ty za trzy stówy to bym jeździł przez miesiąc moto.
Ja bym jeździł tak przez...
No, no jeszcze zależy ile bym jeździł, nie?
przez tydzień.
Jak ten, jak... Yy, na początku sezonu jeździliśmy, kurde, prawie codziennie, no to szło od zarąbania. Tylko że też paliwo było tańsze, jakby nie patrzeć, nie?
No.
Ale oszczędzam na aucie, nie? A, jest tankowanie raz w miesiącu do pełna. Ma mi to starczyć na miesiąc. Mnie to nie obchodzi.
A jakie masz spalanie?
Eee,
<laughs> Mniejsze niż tym? <laughs>
takie samo.
Kurwa.
Koło sześć siedem, zależy, nie? Po miejscu typowo, no to siedem spali. Nie ma co się oszukiwać, kurwa.
Tylko że diesla, nie? Diesel teraz tańszy jak ten.
No. Na początku był kurwa właśnie droższy. Mniej więcej nawet w sumie tyle samo, teraz ona
No.
to przerobić na gasę, Hondę, kurwa.
Ej, no wiesz, ja kufer mam, nie? <laughs> Mogę założyć zawsze butla w kufer. Ty, te C N G, czy jaki to, ta, ten, nie, gaz ziemny, kurwa, do kuchenek.
L N G.
No. I na stację tylko podmianka butli.
Potem tak po bokach. Tutaj z przodu, tam z przodu, tutaj z tyłu, tam z tyłu, jeszcze tutaj na.
<laughs> Ta, takie po pięć litrów, nie? Ale kurde, Cafe Racer, fajne przerobione. Ciekawe, co to przerobione było.
Po dwadzieścia litrów, a nie po tyle. Z tym, że ten...
Ta, po dwadzieścia.
No to.
To byś czołgał się, czo-, czołg by z tej ceberki się zrobił. Takie wybuchowy dość mocno.
A tak można.
Ja nie wiem.
A ostatnio kurwa jechałem, wymijam na korku koło tego. Koło... No, za Wisłą.
No.
I ten, patrzę, a to kurwa insygnia nieoznakowana. No i miały czapkę z tyłu, takiego jak policjant albo leśnik, nie?
No.
Kurwa, ze strony byłem, bo tam na ciągłej, nie na ciągłej. Te się gapiły, ale skręciłem potem w boczną drogę już. Chuj, nie ten to.
<laughs> Dawniej jak ten, jak jeszcze Wektry te C były takie popularne wśród policji, to u nas gościu tak ten, jeździł właśnie taką po, po Gorzycach. I wiesz, yy, czarna cała, czarne szyby z tyłu i miał powieszoną kurwa tą, na siedzeniach miał kamizelki te żółte odblaskowe powieszone.
No kurwa.
Chłopie, wiedziałeś to w lusterku od razu po hamulcach, nie? Wtedy, z tego co zauważyłem, to wszystkie te, wszystkie nieoznakowane były rejestrowane na miasto wojewódzkie. I wiesz, i to było na R Z, a on też w Rzeszowie kupił i nie przerejestrowywał, na R Z jeździł.
Cholerka. <laughs> Traktor, kurwa, nagi.
Chłopie, taki miał plan zajebisty, bo trzeba, trzeba mieć marzenia. <laughs> Kiedy ja ostatnio jeździłem? Ty już dobre dwa tygodnie nie jeździłem, jak nie lepiej.
Jak to tak można?
Ja nie wiem. Ale szczerze, jak patrzyłem na tą pogodę, nawet nie miałem ochoty, kurwa. U nas tragedia była pogoda przecież.
E, na przykład w piątek.
No ale to wiesz, takie pojedyncze dni. A tu też jest tak, że no jak robię na czterobrygadówkę, to mogę akurat być w robocie. <laughs>
Chuj tam robota, nie chuj, dwa tygodnie postoi.
Tak, no na przykład w to, yy, wczoraj właśnie, tak patrzę na pogodę, mówię, dzisiaj ma być zarąbiście. Mówię, to dobra, to jadę do roboty motocyklem, nie? No i jak ma być fajnie, no to dobrze. No rano wstaję, patrzę, mówię, kurwa, czarno, czarno, takie chmury, tutaj rosa, mówię, ja pi-, a mówię, dobra, chuj, jadę, co będzie, najwyżej w deszczu będę jechał.
Rano chujowo było, kurwa. Ja myślałem, że będzie padać.
No ale dobrze, czternasta i się rozpogodziło.
No.
Akurat na wyjście.
Ostatnie katowanie przed, tanko, przed tankowaniem. Kolejny bak musi wytrzymać dłużej.
Wątpię.
<laughs> No ja chyba też niestety.
Skąd wiem, wiem, bo sprawdzałem.
<laughs> Wiem, bo sprawdzałem.
Kurwa, co to za byk?
Kurwa. E dziewięćdziesiąt dwa, kurwa.
Gdzie to wjeżdżasz?
No wracam.
Bardzo dobra. A to też tak stan, to będę gorszy.
Kurwa.
Ale
Panie.
jakby zrobić odcinek. Nie no, ale teraz przemyślę się dokomponuję jakoś.
Ej, ładnie, ładniej wygląda, nie?
No.